Wygrałem wszystkimi milestone skinami jako COOLKIDD Forsaken. Co ty robisz, człowieku? Ogarnij się. O, udało się. Dobra. Ojejku, ta animacja się zgliczowała. Ty nic nie mogę z tym zrobić. No co jest? Co się stało, no? Nie, no niezły glitch. Aż gorzej mi się w ten sposób grała. Ponieważ te hitbox, co nie no. Może teraz będzie naprawiona. No nie wytrzymam z nim zaraz. Na coś takiego się nie godziłem. Dobra. Jest, naprawiła się animacja. Jak dobrze. Jak dobrze. No nie. Staminy mi zabrakło, no nieźle. No nie trafiłem, co tam. Niepotrzebnie go ten, no łapałem w sumie. Dobra, tam mamy nubka, to po niego pójdę. A w ogóle jako Milestone pierwszej kulki nigdy nie grałem. To też jest jakieś niesamowite. No i znów ze staminą, no. Co ty robisz, co? Ogarnij się. No ja pierdzielę. Dobra, zniszcz to. I idę po niego. A, jestem szybki. W ogóle też poprawili, jest jakiś szybszy, co nie? Gdzie my tutaj mamy? Tutaj mam Eliota. Mało brakowało. On szał ruszył. Jest, dobra, dorwałem go. Nie, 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 miniony, idźcie tam po niego. Idźcie po tego gluta. Zniszczyłem przynajmniej tamto, co nie? Graffiti zniszczyłem, tyle się liczy. No nie, miniony, nie znikajcie. To jest milestone trzeci chyba. Chyba. Niesamowite. Okej, zniszczyłem to graffiti. No nie wiedziałem, że tam jest graffiti, co nie? Niesamowite. Jest, udało się. Jako milestone pierwszy. Tak się ze mną bawicie? Tylko chwilę AFK byłem, co nie? Ach, to moje awczenie, co nie? Nie zrobisz mi backstaba. Piękny blok, podoba mi się do kiściku. Nie zbagowało mi się animacja i masz targeta. Nie no, nie jestem targeterem. Ale dostarczamy teraz tutaj pięknie, ładnie pizzę. Okej. No idę. On tu gitarę trzyma, wow.
A widzisz ty, Szelecki. No i czemu nie wszedłeś w te miniony, no? Ogarnij się. On slasha na mnie stracił. O, pięknie. Pięknie, dorwałem go. I tak oberwał. Niezła zabawa. Co ty tutaj, Miku, robisz? Poczekam na staminę. Tak, tutaj będzie chciał backstab. Nie. Dobra. Tutaj, Miku, nie zrobisz mi backstaba, no ogarnij się. Daj se spokój. O kurde. Ależ to był miss. Ależ to był miss życia. O, teraz slowness. Daj, dawaj tutaj, ma, dawaj go. Dobra, Eliota mam. Dobra. Co jest? Co się dzieje w ogóle? Tutaj mam tego Eliota, dobra, idę po niego. I gdzie się tutaj odrodzi, nie mam bladego pojęcia. O ja pierdzielę, pokonaj go, tak jest, pięknie. Gdzie się tepnie? No nie, on się uleczył. Tutaj, dobra, idę po niego. Dobra, ja mam slowness, nie będę biegł. Nie zrobi mi backstab'a, ogarnij się. Kurde no. A widzisz, to nie jest ze mną te numery. Dobra, dostarczamy pizzę. Bo te pizzowi menu są 50 sekund. Co ty tutaj, Miku, robisz? Ogarnij się. Udało się! Udało się! Okej, dobra, spoko loko. Tak, se skrócę pięknie. No, backstaba mi nie zrobisz, chłopie. Daj sobie już z tym spokój. Tym backstabowaniem, no nie. No nie, miniony nie są jednak 50 sekund. Okej, dobra, zrobił głupotę, więc wygrałem. Udało się, jako milestone drugi. Ty śmieciu. Ja ci tu dam. Ja ci tu dam. O jest, mam Szeleckiego. Muszę wyczekać jego slash. Nie mogę mu się dać. Pięknie. Na strzała go mam. Pięknie. Ten, co sobie chciał coś przegryźć. Ja pierdzielę. O, kogo my tutaj mamy? Gesta. 1, 3, 3, 7.
Dawaj, dawaj, dawaj. Blokuj, blokuj. Kurde, nie wyszło. No i pięknie. Dobra, wyszedł. No nieźle. Przynajmniej minionów nie zabił. Daj go tutaj, na skróty go bierz. Tak, idź do minionów, to będzie naprawdę mądre. Albo coin flipuj, to będzie jeszcze mądrzejsze. Ja widzę tutaj jego trail. Jest, mam go. I gdzie mamy Weronikę? Tam, okej. Czy tu widzę graffiti? Nie. Okej. Spoko. Tak myślę. Tak, na pewno z tej Bloxy Coli skorzystasz. No nieźle. Oj tak, Milestone czwarty. On się pięknie prezentuje, z tymi nowymi animacjami superowe też wygląda. Kogo my tam mamy tutaj? Daj, blokuj! Wow! Jaki skill. Oj, Siedlecki, Siedlecki. Szalejesz. Cóż za szaleństwo to jest. Ja pierdzielę. Daj go. No co on chce tym klonem zdziałać? Nie wiem. A widzę tutaj ten syf. O, mam tutaj. A to na Plida go zostawię. Albo nie. Bo nie wiem, gdzie ktoś inny gdzie jest i on w ogóle... A czy co mi byłoby z takiego Plida? Takiego last man standinga? Nie wiem. O, ta animacja. Piękna animacja, podoba mi się to. Kogo my tu mamy? Buildiera. A kogo tutaj mamy? Gestiera. No nie, no uderzył mnie, no. Czemu ciągle słyszę jakieś śmigło? Ja pierdzielę. Co to ma znaczyć? Jestem śmigłem? Być może. No dawaj go, no. Dawaj go w końcu. Nie zablokujesz. No co to jest za długi? Ja pierdzielę.
Mam cię, Szedlecki. Co to ma być? Co jest? Ale trafiłem go. Dobra. Daj go, dawaj, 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 dawaj. No ja pierdzielę, no. Jest, dobra. No ten dyspenser, no. A muszę obczaić, który do którego. O kurde, pierwszy raz teleport skorzystałem i mi wyszło. Kurde, no nie wytimingowałem, no. Co robisz, Builder? Ja coś takiego zrobię. O, do Poisona wszedł. O, to idealnie dla mnie. Daj go. Kurde. Dobra, zniszczę to, będę miał spokój. Dobra. Niszcz to, proszę. Daj tego Buildiera, no mnie wkurza. Nie no, z tymi lagami, Forsaken ma te lagi jakieś posrane, to jest wkurzające. No klikałem E, ale okej. Dobra, dawaj go teraz. Co jest teraz za śmigło? Nie mam pojęcia. Nie wiem, dawaj go. No jak ja mam z tymi lagami coś zrobić ciekawego, no. Forsaken, ty saczu 3000. I gdzie on jest? Tam. No nie, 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 nie. On dispenser był to, okej. Gdzie on jest? Tutaj. Jak mam tu coś zrobić? Nie wiem, udało mi się. Milestone trzeci już ma te ładne animacje nowe. Fajnie wygląda. Więc dawaj tego tutaj pięknie. Cóż to był za charge? Cóż to był za charge, ziom? Co jest? Jest, mam go. O, Weronika, co robisz? To się będę, co nie? Dobra, okej. Jeśli tak się bawimy. A mogę? Nie, nie mogę. Myślałem, że to jest jakiś noob, ale spoko loko. To zniszcz, to na pewno. Oczywiście, że tu kogoś mamy. Wow, podwójnie. Szalejecie. Pięknie. Oj, gościku, gościku, przecież ja widzę. Okej, dobra, lag. Gdyby nie to, to bym go trafił. Nie wiem, czy teraz zablokował, no właśnie. Do dupy z tymi lagami, no.
Oczywiście te lagi to też nie moja wina. Nie wiem, znów tutaj jakieś lagi powracają. Okej, dobra, mam go. Tyle się liczy. Nie przywołujemy minionów i czemu teraz słyszę jakiś helikopter? Znów to jakieś śmigło. No co to ma być? To kulki taki dźwięk wydaje, czy what the heliante? No nieźle. Ile ja mu zadałem? Ile ja mu zadałem? Ja pierdzielę. No minion, co ty robisz? Dobra. Co to jest za dźwięk ciągle? Zniszcz graffiti. I traf jeszcze przy okazji. Dobra, tutaj jest. Ja cię tu widzę prawdziwego. Co ty robisz? Co ty robisz? Ogarnij się. Ojejku. No gdybym go trafił. Ja pierdzielę, z staminą mam problem, teraz on ma problem. No nie, no idealnie się musiał sklonować. Jeszcze ta animacja tak długo trwa. Ty no dosłownie, jak animacja krótko trwa, to na luzie go dogonię, ale jeśli animacja trwa 10 sekund, to nie, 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 nie ma opcji. Dobra, weź go tu, no. Ile ma niby tej staminy, co? Ile mogę go gonić? Ogarnijcie się. Znów ta animacja, no. Ech. Co ty kładziesz, no ogarnij się. Myślisz, że ja nie wiem, czy tu może być jakiś graffiti? Kurde, no. O! Cóż za skill. Poczekam na staminę. Pięknie. Na raz jest, dobra, a później Nubek Sixer mi zostanie. Mam, pięknie. Nubek, ja cię tam widzę, no. Gdzie on jest? Tutaj, dobra. To było mądre, mądre co zrobiłem. Pięknie! Kurde, co się dzieje w ogóle? No nie, no jak mogłem to tak misnąć, co nie?
Jest, mam go. Pięknie. No za dużo osób na serię to tu nie ma. Trafiony, zatopiony. Pięknie. No z Szedleckim chyba będzie szybko. O, jak nic. Mam go pięknie. No i teraz zobaczymy pizzę albo nie. Będzie chciał strzelać. Pięknie. Co robisz, co robisz, typie? Ogarnij się. Ogarnij się. Co ty robisz? Co ty robisz? Mam go na raz czy nie? Okej. I gdzie go mamy? Tam, dobra. Trafiłem? Nie. Dobra, dostarczałem pizzę. Oj no, naprawdę, musisz uciekać stamtąd, no tam takie dwa, co są fajni. Tu czyjeś ciało jest? Okej. Z jakiej paki? No kurde, no ogarnij się, no. No nie no, zablokował, no idealnie, ale mam go tutaj idealnie, pięknie. Merry Christmas to you, dobra. Mapa Blue Dude, a jestem COOLKIDD. Okej. Pięknie. Wow, mogłem poczekać, co nie? Dobra, odbija mu. Dać miniony. Dobra, on się spali już. Wow, toż to było tu. To chyba będzie szybka rundka, co nie? Dobra, jest. Muszę uważać na niego tam. No właśnie, muszę, muszę, muszę. Pięknie! Nie spodziewał się tego. No nie no, gdybym trafił, to byłoby fajnie, co nie? Dobra, na staminę. Kurde no. Jeszcze coin flipuje. Jak on chyba jeszcze coin flipuje, co? Co jest? Niezła zabawa. I teraz Szedlecki, który jest gdzieś tam, dobra.
Dawaj, przenieś się tam na tą stronę, dobra? Na generator, idealnie. No nie, no posrało typa. Muszę wyczekać jego slasha. Pięknie. Oj, szybciutko z nim, szybciutko z nim. No nie, no ten minion musiał się tu zbagować, co nie? Ja na staminę nie mogę też zwrócić uwagę. Oj, no naprawdę, ja bym go z tego zabił wtedy, co nie? Dobra, mam typa. Pięknie, udało się. Niesamowite. Jeśli odcinek wam się to z góry, 90, pa, pa.